Witam serdecznie w piątek, jedenastego listopada. Dominika Sala-Wójcik. Zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. A teraz w Kurierze stoi na stacji lokomotywa, a wokół entuzjastów kolei żelaznej przybywa. To miłośnicy pociągów. Dziś skład liczący sobie ponad pół wieku przejechał z Brzegu do Nysy i z powrotem.
To bardzo stara trasa kolejowa, liczy sobie bowiem sto czterdzieści sześć lat. I właśnie na ten szlak, Brzeg Pakosławice, wjechał dziś pociąg towarowy. Też nie nowy, bo wagony, jakie do niego podoczepiano, na kolei były używane dawno, dawno temu.
Lata trzydzieste, czterdzieste, sześćdziesiąte. Stare wagony towarowe, które kiedyś jeździły, a dzisiaj jest już się mało na trasach się ich spotyka.
Więc zapowiedź przejazdu takiego składu okazała się nie lada gratką. I choć ranek był chłodny, jak na listopad przystało, na trasie zgromadziło się wielu miłośników kolei żelaznej.
Lubię jeździć pociągami, no teraz mam jakby rzadziej okazję, ale moim marzeniem jest przejechanie na przykład trasy koleją transsyberyjską całej. Jechałem już kawałek, jest fajnie. Także marzę o pełnej trasie, czyli Moskwa, Władywostok.
Ten pociąg jechał z Brzegu do Nysy. Po drodze przystawał na każdej stacji, tak by można było przyjrzeć mu się z bliska, także okiem obiektywu.
Chcieliśmy sfotografować ten historyczny pociąg i mieć na pamiątkę, że odwiedził naszą miejscowość.
W Grodkowie na pociąg czekał pan Michał Korzeniewicz, były toromistrz, który na kolei przepracował trzydzieści lat.
Jakieś wagony starszego typu mają być. Chciałem zobaczyć, bo to się jeździło tymi tak zwanymi stodołami, pudełkami na ten, do, do pracy, do tego. No i trzeba pokazać i wnukowi, i, i samemu zobaczyć, bo już dawno nie widziałem takich pociągów.
A miłość do kolei często tak właśnie się zaczyna. Najpierw trzeba podsadzić, a potem już nie można powstrzymać. Taką moc przyciągania ma kolej żelazna. Przejazd historycznego pociągu zorganizował Wrocławski Klub Sympatyków Kolei. Pomógł też sponsor, prywatna spółka przewozowa z Wrocławia. Skład prowadził Andrzej Stróżyk, na co dzień dyrektor techniczny tej firmy, z zawodu maszynista.
Jest to lokomotywa S M czterdzieści dwa, to jest lokomotywa manewrowa wykorzystywana w sumie właściwie jest do, do pociągów zdawczych.
Wśród wagonów historycznego składu ten pochodzi z tysiąc dziewięćset czternastego roku, a więc pamięta pierwszą wojnę światową, która Polsce przyniosła wolność po stu dwudziestu trzech latach zaborów. A polska kolej w tysiąc dziewięćset osiemnastym?
Ja bym tu przywołał e, scalenie trzech systemów kolejowych z trzech różnych zaborów e, po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, co było wyczynem no, jeszcze dzisiaj budzącym podziw. W jak krótkim czasie można było zrobić z trzech różnych zupełnie i technicznie, i organizacyjnie systemów Jedną wspólnie działającą kolej, która no, już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku to była naprawdę jedną z przodujących w Europie.
I oby te czasy dla kolei wróciły, jak ten pociąg historyczny.
stu pięćdziesięciu zawodników walczyło dziś o tytuł Mistrza Polski w gimnastyce. W Nysie odbyły się bowiem drużynowe Mistrzostwa Polski Mężczyzn. Najmłodsi zawodnicy mają zaledwie osiem lat.
Takie jest powiedzonko, w gimnastyce najważniejsza jest koordynacja, siła i odwaga. Ale no to jest takie uproszczenie. Jest to sport wymagający codziennej, ciężkiej pracy od najmłodszych lat.
Największą uwagę trzeba zwracać na czystość, czyli złączone nogi, proste ręce, wyprostowane ramiona, obciągnięte stopy. Jest to długodystansowy etap przygotowań. No, na wyniki z najwyższej półki czasami czek- trzeba czekać dwadzieścia lat.
Ćwiczę gimnastykę już cztery lata. Najbardziej w tym sporcie mi się podoba, że można tak skakać salta i takie różne rzeczy trudne. Czasami się boję, jak jest coś nowego, bo mogę spaść i to boli.
W tej chwili przepisy sędziowskie są tak skonstruowane, że najważniejsza jest technika, czystość wykonania, bez upadków. Kiedyś upadek na przykład kosztował pół punkta, w tej chwili punkt, także trzeba uważać.
Najfajniejsze w tym sporcie jest przełamywanie swoich granic, swoich lęków i poczucie adrenaliny takiej.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja już dziękuję. Do zobaczenia.
Ten program został sfinansowany z Twojego abonamentu.